Witajcie moi drodzy widzowie, ja jestem Prakero i zapraszam was na trzeci odcinek w naszej serii w grze U F C cztery Symulacja Pojedynku. W tym materiale chciałbym wam pokazać pojedynek między Maciejem Kawulskim a Martinem Lewandowskim, dwóch założycieli Polskiej Federacji M M A K S W. E, także przejdźmy sobie tutaj dalej. E, po lewej stronie wybieramy Macieja Kawulskiego. E, jemu wybierzemy, e, Boxer Showman, tak jak widzicie. E, a po prawej stronie będzie Martin Lewado-, Lewandowski, który, któremu wybierzemy, e, Boxer Presja. I zobaczymy, jak ten pojedynek się potoczy. Jestem bardzo ciekaw. Ostatnio mi ktoś z was napisał, że chciałby zobaczyć taką symulację pojedynku, także postanowiłem, że nagram tutaj dla was. Trochę mnie nie było, ale to musicie mi wybaczyć, bo informowałem o moich problemach ze sprzętem, ale teraz przejdźmy tutaj do pojedynku.
Coming up next, it's a U F C light heavyweight division collision.
Zobaczmy bohaterów te, tego, tej walki i bohaterów tego wieczoru oczywiście. Także zobaczmy, kto będzie pierwszy wychodził do oktagonu. Martin Lewandowski.
Well, this fighter has read the Marquess of Queensberry rules cover to cover.
Posłuch, zobaczmy.
Truly one of the best boxers we have in the U F C today, and he works everything off of that jab.
Miejsce urodzenia Warsaw, Poland. Wiadomo. Chociaż nie wiem, gdzie on się urodził, ale okej, nieważne to jest.
Oh, yeah, the jab is what got him to the show.
Zobaczmy dalej.
He is just a phenomenal boxer.
Martin Lewandowski, precyzyjne ciosy w stójce, twierdzi, że zostanie gwiazdą U F C, Brawler.
And, John, I love you throwing out Queensberry rules in the walkout for this man because he signifies everything that is boxing.
No zobaczymy.
He's a guy that loves the sport.
Taki, na taki pomysł wpadłem właśnie ostatnio, żeby zrobić tych dwóch panów.
He wanted to take boxing on his back and bring it to mixed martial arts and show that it, it is as an effective form of combat as anything else.
I teraz możecie dzięki temu zobaczyć ten pojedynek. <clears throat> Spodenki bokserskie dobrałem jednemu i drugiemu.
He said, I'll walk away from an Olympic opportunity to take my sport into the octagon and show that we are the best fighters in the world.
Zobaczmy teraz du-, jego rywala, czyli pana Kawulskiego.
And he's done that to this point in the U F C.
Proszę bardzo, wchodzi do oktagonu
All right, so here he is, one of the better boxers in this division. Certainly has a well-rounded M M A skill set, but it's hard to leave the rock with anything other than the hands, which might be the best in this division.
Maciej Kawulski. Zobaczmy, co tutaj pokażą oba, obydwaj panowie. Jestem ciekaw, jak się przygotowali do pojedynku.
Especially when you look at some of the highlights, right?
Kto ich trenował? No, tego nie wiem.
You look at him landing that jab, and it's almost picture perfect.
Solidna siła ciosów rękoma, Brawler, pierwsze kroki w U F C. Takie mamy informacje odnośnie tych dwóch panów tutaj.
The jab lifts the head, the right hand follows, and guys are going to sleep. Yeah. I would love to be considered a boxer if I had the skills
No ale zobaczymy.
Yeah.
that this young man possesses. Be happy because you spent a lifetime developing it, and now it puts you on the cusp of U F C superstardom.
Maciej Kawulski już w oktagonie rozejrzał się dookoła, zobaczył, co się tam dzieje, spojrzał na swojego oponenta.
He looks as comfortable throwing a jab as I do, like folding a slice of pizza in half, you know?
No i teraz zobaczmy informacje o tych dwóch panach.
And now our tale of the tape for this light heavyweight fight.
Bardzo podobny wiek, ten sam wzrost, ten, ten sama waga, ten sam zasięg rąk.
Four years, the difference in age between these two fighters, and they have the same height and reach.
No i zobaczymy, jak to się, jaki będzie miało to wpływ na pojedynek.
We send it inside the octagon to Bruce Buffer.
I posłuchajmy Bruce'a Buffera.
Ladies and gentlemen, this fight is three rounds in the U F C Light Heavyweight Division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a boxer, making his professional debut here tonight.
Dwóch bokserów.
He stands six feet one inch tall, weighing in at one hundred eighty-seven pounds. Fighting out of Warsaw, Poland, lights out.
Martin Lewandowski, no i teraz zobaczymy Macieja Kawulskiego.
And now introducing his opponent, fighting out of the red corner. This man is a boxer, making his professional debut here tonight.
Też bokser, wiadomo.
He stands six feet one inch tall, weighing in at one hundred eighty-seven pounds.
Hm.
Fighting out of Warsaw, Poland, International.
Maciej Kawulski, no dobrze. Moi drodzy, zobaczmy teraz.
And when the action begins, our referee in charge, Dan Miragliotta.
Herb Dean chyba będzie. A nie, Magliota, dobra, zawsze mi się mylą ci sędziowie.
Dan Miragliotta.
Kawulski gotowy. Lewandowski gotowy i zaczynamy pojedynek.
All right, so we got two classically trained strikers here.
Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie tutaj wyglądać.
Any chance this fight actually goes to the ground?
Wiadomo, że pierwsza runda bywa różna, no ale tutaj widzę, że panowie ostro zaczęli.
This fight does not go to the ground. This one will fought in the pocket.
Wiadomo, że będą się badać. Ładny prawy prosty ze strony Kawulskiego, tutaj niecelny lewy sierp.
Two guys will stand in front of each other. They will trade punches. They will trade kicks. It's gonna be a classic matchup that you normally see inside of a ring.
O, Superman Punch, pięknie tutaj Martin Lewandowski skontrował Kawulskiego, no proszę.
You get it in the octagon tonight.
No, no, teraz próba kopnięcia, tutaj niecelny cios, ładny unik ze strony właśnie Kawulskiego.
Went for the inside leg kick.
Nietrafiony łokieć, teraz piękny high kick na głowę, chociaż nieczy, nieczysto trafiony.
Perhaps a sign of things to come as he lands a kick there.
Nice kick landed by this gentleman.
No, tutaj zblokowane uderzenie, kolejne.
Nice.
Ładny lewy prosty. No i zobaczmy. No, tutaj clinch.
All right, he engages in the single collar tie.
O, tego się nie spodziewałem. Kolano w klinczu ze strony Kawulskiego.
Oh, he did a great job of rotating him into an underhook.
Piękny po, prawy podbródkowy w zwarciu. Lewy prosty, lewy sierp.
Nice left hand there on the inside.
Ładna kombinacja. Znowu dwa lewe proste. No, zobaczmy, zobaczmy, jak tutaj to będzie wyglądać.
This guy doesn't move his head, his night is about to end.
No, ładny tutaj, ładny prawy, prawy prosty na korpus, ale też dobra odpowiedź Kawulskiego tym ciosem łokci, z łokcia.
Oh, big elbow. Oh, straight right.
Tym łokciem, nie z łokcia. No to niecelny teraz low kick wewnętrzny. No i na razie panowie się badają tutaj, zobaczymy. Łaki cep poszedł z góry.
He's in trouble.
Pięknie trafił tutaj Kawulski Lewandowskiego, ale nie poszedł za ciosem.
He's hurt bad.
Chociaż teraz lewy high kick i teraz lewe kopnięcie na wątrobę. No ale nie, nie, nie skończył, a było blisko.
Game of inches right there, boy.
Telling you.
Ładny ten cios wszedł.
Wow. It was a good night if that landed.
Także już nam się tutaj pokazuje, kto będzie, w-, póki co mamy osobę, znaczy przepraszam, póki co Kawulski pokazuje, że nie będzie tutaj się cackał. Od razu wytoczył potężne działo i trafił Lewandowskiego tym ładnym cepem.
Oh, big punch land.
Tutaj próba, próba obrotowego takiego kopnięcia na korpus niecelna.
Oh, he lands the Superman punch. How about it?
No, tutaj Lewandowski stara się trafiać, ale Kawulski lepiej pracuje na nogach.
Just over three minutes to go in our first round.
It's a good right hand right there.
No, ładne dwa pro-, lewe proste ze strony Kawulskiego. Na razie Lewandowski bada trochę, tutaj ładnie trafił prawym prostym.
Good series of punches by him there. He has certainly had no trouble finding the range tonight.
O, ładny lewy sierp.
He is finding the target with Everything he throws, he's mixing it up here.
No i teraz trochę Kawulski się cofnął, ale ładny cios na wątrobę, chociaż nie do końca czysty ze strony Lewandowskiego.
Oh, big left hand there.
I tutaj kolejna kombinacja Kawulskiego, ale tym razem nie trafił.
And he landed the right hand there. Oh, just missed on the overhand right.
O, tutaj ten cep tylko przeleciał, przeszył powietrze, a tutaj został skontrowany przez Lewandowskiego tym prawym prostym, lekkim takim ciosem.
Great punch.
No, widzimy, że Kawulski lepiej pracuje na nogach, lepiej unika tych ciosów.
All right, they'll engage in a single collar tie.
Jest bardziej taki energiczny.
Throws a big right hand, but doesn't find its home.
O, tutaj niecelny super, Superman jab bym to nazwał.
Here he is back in the clinch.
O, to ładne dwa podbródkowe. No, póki co ciekawie, no. Niecelny teraz ten, te obrotowe e, uderzenie z pięści.
Oh, there he goes, attacking that lead leg to the outside.
To są bardzo
Nasty kick there.
Nasty leg kick. You gotta slow down an opponent.
niebezpieczne techniki. Jeżeli trafisz przeciwnika, możesz mu zrobić krzywdę, ale jeżeli nie trafisz go i on cię skontruje, no to po tobie.
He knew his opponent wanted to move a lot tonight. This is the first step in getting him to slow down and fight at your pace.
No, ładne dwa lewe proste ze strony Lewandowskiego.
Big kick.
O, ładnie prawy prosty. Tutaj dwa niecelne lewy prawy. Nie wyczuł dystansu dobrze Kawulski. Okej, ładnie tutaj.
Ooh, head kick lands and he's hurt.
Kombinacja prosty, lewy prosty, lewy sierp.
Right hand punch in the clinch.
I tutaj w zwarciu jeszcze podbródkowy taki lekki wszedł na, na głowę Kawulskiego.
Big punch lands over the top. How's he gonna follow this one up?
Tak, widzicie, tutaj dużo ciosów rękami jest. To jak panowie jakoś w parterze się nie będą tutaj bawić, z tego co widzimy, tylko bardziej w stójce to będą chcieli rozwiązać.
Oh, man, his leg kicks are outstanding, and you saw a great example of that just there.
And you see his opponent starting to slow down. He cannot take chances of those kicks.
No ładny teraz prawy sierpowy na, na korpus ze strony Kawulskiego.
Oh, big knee.
Dwa, dwa ładne ciosy kolanem w zwarciu. Oj, teraz prawy sierp wszedł pięknie.
One of those shots.
I Lewandowski po raz kolejny w opałach. Zobaczmy, Kawulski tutaj będzie chciał sprowadzać.
That
No, próbuje sprowadzać, chociaż nie wiem czemu. Ja bym tam próbował skończyć w tej
nice right hand.
And both guys really throwing with authority.
stójce. Jest Lewandowski, szczęka Lewandowskiego jest naruszona. Już dwa razy tutaj był. O, i trzeci raz jest tutaj zamroczony w tej pierwszej rundzie.
Oh, he got close.
A jeszcze minutę ma na wykończenie swojego przeciwnika Kawulski, ale teraz tak skontrowany przez Lewandowskiego i też
That is as good
Big, massive shot lands.
zamroczony, musi uważać. Tak jak widzicie, tutaj się wszystko zmienia z, z sekundy na sekundę w tym pojedynku, ale
Look at how tough his opponent is, though. Still standing, still in their fight.
Again, they clinch.
teraz Kawulski próbuje chyba obalić Lewandowskiego, ale nie wiem, czy coś mu z tego wyjdzie.
That knee might have landed there.
Na razie go obija trochę w zwarciu.
Oh, single collar tie here.
Okej. I teraz musi uważać.
Now he engages in a Muay Thai clinch.
No nieźle tutaj się ten pojedynek nam rozpędza, panowie już
You better protect that head.
Great job securing the Muay Thai clinch.
tutaj nabrali pewności siebie i widać to po tym, jak, jak siebie bombardują tymi potężnymi bombami.
Watch for big knees to the body. Eventually him switching up with a big knee to the head.
Tylko zobaczymy, jak, na, na, na jak długo starczy im tutaj kondycji. No ładnie teraz Lewandowski tymi ciosami powalił Kawulskiego, ale ten szybko się podniósł.
thirty seconds to go.
O, ale go trafił! Prawy high kick, czy to będzie koniec, moi drodzy? Zobaczmy, ale nie, zobaczcie jak, jak Maciej Kawulski szybko się wykaraskał z, z, z tej sytuacji.
Back to the feet.
Ładnie się przeturlał na plecy i w, szybko wstał. I to uratowało mu skórę, bo mogło to się skończyć różnie.
Final seconds of round one.
Tak jak widzicie, no pojedynek tam się wyrównał.
Try to establish that jab.
Tu piękna obrotówka na korpus. I jeszcze jeden cep, ale zabraknie czasu.
There, somehow his opponent stayed up.
No naprawdę, jestem pod wrażeniem tutaj.
He's still on his feet, but he's not up by much.
Widzę, że panowie się nie obijają.
All right, so his legendary chin holds up despite getting knocked down in that previous round.
Bardzo dobrze przygotowali się do pojedynku. Tutaj macie powtórkę tego lewego sierpa, który powalił
D C, take us through the highlight.
He's as tough as they come.
Kawulskiego. Jeszcze raz będzie teraz high kick, który o, tutaj nieźle zamroczył.
There has not been a guy that can take shots like this. Most times the night would be over.
And gladly, gladly over after you take a shot like this.
Nieźle tutaj został zamroczony Maciej Kawulski, ale no, Martin Lewandowski nie wykorzystał tej sytuacji, żeby skończyć swojego rywala, no ale dobrze, dobrze.
But this man's just too tough. Some people say he's too tough for his own good. He would not agree with you. He wants to fight.
Dobrze, dobrze, no tutaj no całkiem dobra walka wam powiem. Także przejdźmy, przejdźmy sobie dalej. Zaczyna się druga runda. Zobaczymy, jak tutaj panowie rozłożą siły, jak będą tutaj tańczyć ze swoim przeciwnikiem.
Second round underway. Oh, it's a hell of a kick right there.
No tutaj ładne, ładne dwa low kicki od wewnętrznej i zewnętrznej strony, ze strony
He told us Thursday that he was gonna be kick heavy tonight, and that is certainly a step in the right direction.
He is landing that strike very effective with it.
Kawulskiego. No i tutaj dał się tym lewym prostym zaskoczyć. No przeciwnicy się badają.
Nice punch lands over the top.
Tutaj znów była próba obrotówki, ale niebezpieczna i wow!
And just like that, the fight is over.
He got it! What a fight!
Yeah, there's another one for the highlight reel.
No powiem wam, że nie spodziewałem się tego, że tak się zakończy ten pojedynek, ale mi wydaje mi się, że minusem ze strony pana Macieja Kawulskiego było to, że próbował tych obrotówek na brzuch i to go zgubiło, bo po nieudanej próbie, zobaczcie, on chyba tutaj chciał, a nie, przepraszam, tu chciał low kickiem zaatakować i dostał tego cepa potężnego z
That's probably as good a knockout as he's had in the U F C. Just a perfect shot to end the fight. Crowd absolutely loving it. Flush land to close out his opponent. I'm not even sure the other fighter saw it coming. So a big knockout for him here tonight on the biggest of stages. Well, he's gonna enjoy watching this one back. Let's take a look at the replay of the knockout just a moment ago.
It was right hand after right hand after right hand.
góry. Ło!
Finally, he found the one that hit the exact sweet spot that ended his opponent's night.
Ale światło zgaszone, ja pierdzielę. No to Martin Lewandowski pokazał, pokazał charakter.
Well, what a moment for this fighter here tonight.
No bo początek pierwszej rundy wyglądał dla niego nie za ciekawie, ale zobaczcie, jak to się skończyło i teraz tylko wystarczy posłuchać sędziego i
A massive knockout on the sport's biggest stage. Seminal moment for that fighter tonight.
Ladies and gentlemen, referee Dan Miragliotta has called a stop to this contest at twenty seconds of round number two.
Bruce'a Buffera.
Declaring the winner by knockout.
Przez nokaut wygrywa Martin Lewandowski.
All right, so there he is, the man of the moment, celebrating one of the bigger knockout victories of his career.
No proszę, moi drodzy.
And gotta be nice sometimes with all the hard work that you guys put in when it goes down exactly the way you do it.
Przez nokaut w drugiej rundzie, no zaskoczył, zaskoczony jestem troszeczkę, no. No ale taki to jest sport.
A lot of people talk about doing certain things.
Uff, nieźle, nieźle.
It's harder to deliver on those promises you make to the public.
Gratulacje dla pana Martina Lewandowskiego. No, brawo, brawo.
Tonight, he did exactly that.
Widać, że te cepy były ćwiczone na treningu.
Congratulations.
Pewnie nie jeden worek się zerwał z łańcucha po, po tym ciosie. No ale no tak to wygląda, moi drodzy, no. No i co? Mam nadzieję, że ten odcinek, ta symulacja takiego pojedynku się wam spodobała. Jeżeli tak, to stawcie łapkę w górę, dajcie suba, napiszcie w komentarzach, co sądzicie. Oczywiście nie zapomnijcie kliknąć w dzwona, żeby nie pominąć żadnego nowego filmu na moim kanale. Ja bardzo dziękuję wam za uwagę. Trzymajcie się, do zobaczenia. Hej, hej! I oczywiście piszcie w komentarzach, jakie symulacje pojedynku byście chcieli jeszcze zobaczyć w tej naszej serii. Dziękuję wam jeszcze raz, trzymajcie się, do zobaczenia. Hej!